Składna akcja? A co to jest?
Cześć, tak jak zapowiadałem kilka dni temu, składna akcja numer cztery, tak, z Mateuszem Święcickim. Zobaczymy, jak sobie za chwilkę poradzi. Może kojarzysz, że na Łączy Nas Piłka, jeszcze za czasów Łukasza Wiśniewskiego, w trakcie chyba Euro dwa tysiące szesnaście, podczas jednego z vlogów piłkarze mówili, że w trakcie kolacji lubią sobie odgadywać składy.
Ja Wiśniewskiego w ogóle nie oglądam, bo jest człowiek hańby.
Okej.
No ale o co, o co chodzi?
Okej. Pozdrawiamy Łukasza Wiśniewskiego.
Mhm. Wiśnia, besos, amigo, powiedz tak.
<laughs> I, i był tam, była później taka właśnie krótka seria, gdzie ci piłkarze faktycznie te składy odgadywali.
O!
Później tego zaniechano, ja stwierdziłem, że to jest fajny pomysł, który warto wykorzystać.
Wiesz, bo to jest wiśnia. Typowy wiśnia, czyli my sobie często rozmawiamy, robimy coś, robimy, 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 mija miesiąc, ale kończymy, bo już nas to nudzi.
Zostawiamy za to.
Nie cyzelujemy jednego tam, wiesz, cyklu bardzo długo. Ile mam czasu?
Więc będziemy odgadywać składy i teraz tak, masz cztery kategorie. Hity z udziałem polskich klubów, reprezentacja Polski na wielkich turniejach, Liga Mistrzów oraz Mistrzostwa Świata lub Mistrzostwa Europy. Za chwilę, nie, za chwilę wylosujesz jedną kategorię i w, i w każdej z tych kategorii ja mam jakiś mecz, który sobie wcześniej wybrałem.
I wybieram jedną. Mhm. A to możemy zrobić wszystkie? Zróbmy wszystkie. Zróbmy wszystkie, dawaj, wszystkie.
Wszystkie, tak? Wow, wyzwanie.
Jedźmy, jedźmy z wszystkimi.
Dobra, dobra. I dwie minuty masz,
Niech, niech będzie to trochę inny program niż...
dwie minuty masz na wymienienie jednej takiej jedenastki.
Czyli osiem minut, no.
Ja mam jedną odpowiedź dla ciebie, to tak jeszcze yy, dokładnie, jakbyś się zaplątał.
A, jeszcze koło ratunkowe.
Mm, kolejność nie ma znaczenia, w jakiej będziesz podawał.
A nie to mówisz.
Dobra, to moment, jak chcesz, jak chcesz wszystkie, jeden tylko trudny, wiesz, wybrałem.
Pewnie wybrałeś jakieś trudne mecze, żeby mnie skompromitować. No Jezu, no dobra.
Yy, ale dobra, to tak, co ja mam tutaj dla ciebie? Mam dla ciebie mecz z Mundialu dwa tysiące sześć, Polska, Ekwador,
Mhm. Skład?
który chcesz.
No wiadomo, że Polska.
Polski, tak? Dobra, to ja sobie odpalam tylko stoper, no bo jednak skoro mamy się trzymać, to się trzymajmy, mimo że ten program będzie inny.
Dobra.
A więc czas start.
Jedziemy. W bramce Artur Boruc, lewa obrona Marcin Żewłakow, prawa obrona Marcin Baszczyński, środek
Hmm, czekaj, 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 Żewłakow, Baszczyński, tak?
środek Jop i też e, Jacek Bąk, następnie lewa pomoc Krzynówek, prawa pomoc Smolarek z Ekwadorem, w środku grał Radomski, Szymkowiak, na ofensywnym, jeszcze mieliśmy jednego, Sobolewskiego i w ataku grał Żurawski, bo wtedy Maciej Skorża zmienił ten system, powiem Ci, to wchodził z ławki rezerwowych.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ireneusz Jeleń, Kamil Kosowski i od razu miał kontuzję mięśnia pośladkowego, bo mu Antonio Valencia wszedł i Kosowski w ogóle skończył mundial i Brożek, bo trafił w słupek.
Mhm.
trzydzieści jeden sekund? Kurde, no to...
Pod odcinkiem z Matim Majakiem, tak. Napisa- ktoś napisał, zaproś Mateusza ŚWIĘCICKIEGO, zmiecie konkurencję i nikt tego Idli nie wygra.
No to łatwe było, wiesz?
No dobrze, no dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj mamy jedenaście na jedenaście, trzydzieści sekund. Wow. Dobra, to jak chcesz coś trudniejszego, to zobaczmy. No to to był chyba najtrudniejszy mecz, który przygotowałem.
No.
To jest Liga Mistrzów, chyba dziewięć siedem dziewięć osiem, ale zobaczę, jeszcze mam to zapisane.
O Jezu, to ja miałem wtedy dziesięć lat.
Czekaj, czekaj, no ale obserwowałeś. dziewięć osiem dziewięć dziewięć, półfinał.
No.
Dynamo Kijów, Bayern Monachium, pierwszy mecz trzy do trzech. Tak.
dziewięć siedem dziewięć osiem, tak?
dziewięć osiem dziewięć dziewięć.
dziewięć osiem dziewięć dziewięć i Bayern zagrał w finale.
Mhm.
Okej. Oliver Kahn w bramce.
Mhm. Tak.
Obrona, to powiedziałem tak. Lizarazu.
Nie.
Nie ma Lizarazu. Okej. Czyli na pewno Kufur, Mateus.
Mhm. Mhm.
Kto tam jeszcze mógł grać? O, wiem. Tarnat.
Mhm.
Okej. Jens Jeremies.
Mhm.
Stefan Effenberg.
Tak.
Mario Basler.
Mm, nie.
Nie ma Mario, ale, ale w finale zagrał, bo strzelił gola. Giovanni Elber, Karnster, Janker. A grał Zickler na przykład?
Mm, nie.
Nie? Janker, Elber?
Moment. Yy, ta, Janker, tak, tak, tak.
Elber grał?
Nie.
A na przykład yy, kto grał? Linkę?
Nie. Minuta minęła. Ponad już.
Mm, kurczę, ciężko.
No widzisz, jednak na czymś. I ten skład wybierzemy.
Jednak jeden skład wybierzemy, tak.
<laughs>
Kurczę, tam mógł jeszcze grać z takich piłkarzy. Mehmet Scholl.
Tak.
Czyli ilu trafiłem?
I jeszcze chyba dwóch.
Jeszcze dwóch.
Mm. Tak? Dobrze mówię? Tak, dwóch.
Je, jeszcze dwóch.
Mhm.
Jeremisa wymieniłem, a Owen Hargreaves nie, to za wcześnie.
Nie, nie, nie. Pół minuty.
Mm, wiesz co? A na przykład... E, kto tam jeszcze mógł grać? A Paulo Sergio? Nie, on później grał w dwa tysiące pierwszym roku.
Nie, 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 nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Jeszcze dwóch gości.
Mm, dwóch gości. Pewnie jacyś Niemcy. Pewnie coś na zasadzie Tarnata.
Tak. Tak, tak. Znaczy jeden, jeden, nie drugi, tak. osiem sekund do końca.
No dobra, nie wiem.
Nie? Dobra, zatrzymujemy czas. W takim razie i tak był upłynął za chwilę. Markus Babbel
O Jezu, jakie łatwe.
oraz Thomas Strunz.
Strunz. A, to ten, ten od, od Trapattoniego.
Strunz, okej. Hmm?
Co gra dwadzieścia procent meczów. No dobra.
Mm, o, to fajne. Liga Europy dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Mecz, mecz Lech Poznań Juventus.
Legia.
trzy do trzech.
Pierwszy, znaczy ten drugi?
trzy do trzech.
W bramce Kotorowski, następnie e, tak. Jeżeli chodzi o obronę, to na pewno Iwan Dżurdżewicz, e, to na pewno Bartosz Bosacki.
Mhm. Mm, nie.
Nie. No to jeżeli nie Bosacki... No czekaj, no to wiadomo tam, czekaj. Kotorowski, Peszko, Rudniew, mm, Kriwec, Arboleda, mm, kto tam jeszcze?
Tak, tak. Tak. Tak.
Dimitrije Injac.
Tak.
Mm.
Środkowy pomocnik.
Środkowy pomocnik jeszcze. Murawskiego już nie było, więc musimy mieć jeszcze jednego środkowego pomocnika.
Albo chyba nawet dwóch, bo chyba tego też nie wymieniłeś.
Wymieniłem Kriwca. Kriwiec, Rudniew na pewno, prawda?
Mhm, tak, tak. No Peszko też był.
Peszko na pewno. Kto mógł jeszcze wtedy grać? Kiełb grał?
Mm, nie.
Nie grał wtedy Kiełb.
A taki bardzo... Masz podpowiedź jak chcesz.
Mhm.
Mm? To nie wiem, czy chcesz.
No, to dawaj.
Tak? Poszli.
A Luis Enriquez?
Tak.
Luis Enriquez na lewej obronie. Brakuje mi jeszcze prawego obrońcy, wiesz?
Dokładnie.
Yy, Czy to nie był Kikut?
Kikut był, ale w środku.
W, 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 w środku.
W środku. Mhm.
A kto mógł grać na...
Brakuje ci prawego obrońcy i środkowego pomocnika.
To Wojtkowiak na pewno.
Dokładnie. I ten ostatni.
Ostatni środkowy pomocnik. Yy, czekaj, zaraz ci powiem, kto mógł grać na środku pomocy wtedy w Lechu Poznań?
No, banalne.
Yy, mistrzowski...
Strzelaj naj, najbardziej banalnie jak się da.
Nie, ale spokojnie, bo, bo był tam Dimitrije Injac w środku, ale jeszcze jakiś jeden gość z Lecha.
trzydzieści sekund.
Tu, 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 tu. No nie mów, że Możdżeń.
Chyba że powiedziałeś, ja go nie usłyszałem, ale raczej nie. Bo byś wymienił go drugi raz raczej. dziesięć sekund do końca. Podpowiedź?
No.
Bośniak, Wisła Płock teraz.
Sztilić.
Dokładnie.
Banalne.
Dokładnie tak. Mm, to co? Kompletny, kolejny komplecik. Ostatnim meczem, mm, który tutaj mam, to jest półfinał Euro dwa tysiące cztery, Portugalia, Holandia.
Mhm. Uuu. Ang... Portugalia, Holandia.
Mhm.
Dobra, piękna bramka Manisza.
Mhm. Który skład jedziemy?
Z Portugalii.
Dobra. Poszło.
Ricardo.
Tak.
Następnie Ricardo Carvalho.
Tak.
Kto dalej? Nuno Valente.
Mhm.
Paulo Ferreira.
Nie.
Nie zagrał. Okej. Jorge Costa.
Nie.
Costinha.
Tak.
Deco.
Tak.
Elder Postiga. Wszedł z ławki chyba, bo strzelił gola.
Mm, nie.
Nie, nie, Elder Postiga nie. Rui Costa.
Mm, nie.
Cristiano Ronaldo.
Tak.
Pauleta.
Tak. Lewy obrońca, lewy pomocnik, przepraszam.
Lewy pomocnik. Ronaldo grał na lewej stronie.
Na prawej.
Figo.
Tak. Prawy obrońca.
Ma, mieliśmy Deco i Costinha, ok, w środku.
To wszystko już mamy. Został nam środek.
Ok, Rui Costa nie grał.
Nie. Środkowy o, był.
Maniche, Maniche, no to myślę, mówię, był Maniche.
Tak, środkowy obrońca i prawy obrońca jeszcze.
Środkowy obrońca, prawy obrońca. Środkowy obrońca, tak sobie myślę, Ricardo Carvalho tam grał, kto tam jeszcze mógł grać na środku obrony wtedy?
Minuta minęła.
A Pedro Mendes nie grał?
Nie.
To, to on grał w Porto. Mm, ze środkowych obrońców Ricardo Carvalho, Nuno Valente, mniejszy kaliber.
Taki mniejszy kaliber trochę piłkarza.
I, i na prawej obronie kto... A, na prawej obronie wiem, kto grał.
Mhm.
Miguel z Walencji.
Dokładnie tak.
I kto mógł grać na środku obrony?
Powiedz mi jakąś jedną podpowiedź.
Deportivo La Coruña takie, więc strzelał bardziej, nie?
Deportivo La Coruña.
Chyba że się mylę, ale nie, raczej nie.
A wiem, wiem.
No.
No, później skończył karierę w Juventusie. Jorge y, Andrade.
Dokładnie. Dokładnie tak. Deportivo pamiętaj dobrze, nie? Dobrze.
Na pewno bardzo dobrze, tak, bo półfinał Ligi Mistrzów.
Dobrze. Tak. Koniec. Ale tutaj y, mieliśmy cztery jedenastki, jedna dziewięć, reszta jedenaście na jedenaście. Raczej trudno będzie to komukolwiek pobić.
Ale powiem Ci, że nie, nie jestem z siebie zadowolony.
Znaczy inaczej, zbliżyć się, bo pobić już nie można.
A Polska to łatwa, bo Polska jest moim zdaniem na turniejach taka, abyś mnie zapytał na przykład o skład Polski osiem sześć.
Hmm.
Kurde.
Nie no, aż tak daleko się nie chciałem cofać. Jak będę miał przyjemność rozmawiać z kimś, dla którego to były naturalne czasy.
Ale w ogóle, czekaj, ale czekaj, ale w ogóle zróbmy taki test, bo teraz mi, to, to tak możesz to później ewentualnie wyciąć, ale zróbmy taki test, czy trafiłbym na przykład skład Polski osiem sześć ostatni mecz z Brazylią?
Programy z Mateuszem Święcickim mają to do siebie, że rozładowują się baterie, kończą się miejsca na kartach pamięci.
Że się nie kończą. I nikt ich nie ogląda. <laughs>
<laughs> Dlatego też y, tamta kamera się wyłączyła jakiś czas temu, ale wszystko słyszeliście, widząc cały czas Mateusza, także nie jest źle. No więc tak, skład, tamte się okazały za proste, może z wyjątkiem tego Bayernu, ale teraz mamy wyzwanie specjalne, bo programy z Mateuszem Święcickim mają też to do siebie, że nie są takie jak inne, więc będziemy odgadywać skład
Bayern, Bayern był trudny. No bo za zaczęliśmy się zastanawiać, czy nie warto pójść w tych pytaniach głębiej, tak?
hmm? do tyłu bardziej, tak, historycznie.
Tak, osiem sześć. I bez sprawdzania.
Polska-Brazylia, tak? Tak.
Polska-Brazylia, ostatni mecz, powiedzmy ostatni mecz Polska-Brazylia, bo mam do siebie trochę żalu, że nie znam tej historii, tak wiesz, wyrywkowo tej historii wcześniejszej, a ja uważam, że dziennikarz powinien mieć procesor w głowie, komputer w głowie.
Mhm.
Dobra.
Dobra, start.
Młynarczyk.
Tak.
Boniek.
Tak.
Ciekanowski.
Mm, tak.
Tarasiewicz.
Mm, tak.
Karaś.
Tak.
Przybyś.
Tak.
Ostrowski.
Tak.
Kurde, siedmiu. Stefan Majewski.
Tak.
Kapitalny mecz zagrał w cudzysłowie przeciwko Anglii Belgom.
E, dwóch jeszcze, tak? Dobrze mówię?
Nie, trzech. Mm. Grał Roman Wójcicki?
E, tak.
I teraz mam pewną trudność. Czy grał Krzysztof Pawlak?
E, nie, na ławce.
Nie, na ławce. To kto jeszcze? Jan Furtok? Wszedł z ławki.
Mam ślepotę. E, tak, przed ławki, tak.
Czyli go nie liczymy. Jeszcze dwóch gości. Czekaj, Dziekanowski, Ostrowski, Tarasiewicz, yy, Boniek, no tak.
Ale mam okropny kadr teraz.
Bo, Boniek, kto, kto jeszcze mógł być?
<laughs>
Buncol.
yy, nie, na ławce.
Kurde, na ławce.
A to bardzo znana postać. W polskim futbolu obecnie minuta minęła.
Bardzo znana postać. Obecnie w polskim futbolu. Włodzimierz Smolarek. I jeszcze jednego.
Mm, tak, też. I jeszcze jedna, też bardzo znana postać, bo ja jego miałem na myśli.
I jeszcze... Tak? Kurczę, to jeszcze minutę to może, może po, po, pogłówkuję bez, bez tego.
Mhm.
Kurde. Bardzo znana postać, mówi.
Bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Mam podpowiedzieć?
No na pewno nie jest to Janusz Wójcik. No po, po, podpowiedz.
Tak? Jego syn bywał u was w studiu.
<laughs> Pomyślałem o, o Majaku.
<laughs> No nie, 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 nie te czasy.
Jego syn bywa u nas w studiu. O Jezus, jak mogę panie Janku, przepraszam pana, jak mogę pana zapomnieć?
No.
Jan Urban, fenomen.
Pozdrawiamy obu panów. Minuta czterdzieści. Rozwalone. Ja jestem w szoku totalnym.
Kurde, ale powiem ci, że jak ja się...
Pięciu może by wymienił.
A wiesz, co jest najgorsze? Czasami się zapomina takie postaci pewne, nie?
Tak. Magia teleturnieju.
Ale jest, jest, powiem ci, jest du- duża trudność ze względu na to, że się te postaci mieszają. Ale żebym z osiem dwa już... Jest, jest za dużo takich ludzi, którzy poginęli. Przybyś. Jezu, co się dzieje z Przybysiem? Właśnie, co się dzieje z Przybysiem? Zaproś Przybysia na wywiad. <laughs>
<laughs> Składna akcja numer cztery. Za nami odcinek specjalny.
Specjalny. Muy especial.
Dokładnie tak.
Muy especial po hiszpańsku.
Ale, ale wszystko, wszystko wyszło bardzo dobrze. Jestem, jestem naprawdę zaszokowany, bo no ja nie mam takiej pamięci, szczerze mówiąc. Te...
To się trenuje.
Dzięki za uwagę.
Kilka. Ciao.
Do zobaczenia.